Słuchajcie, niemożliwe. Dzisiaj metoda, godzina czwarta, prawie 4:30, przyjechałem na łowisko, piąta, jestem rozłożony. I wpada karasek, pierwszy na metodę, podajnik, minutę w wodzie dosłownie. Od razu branie, fajny odjazd. Fajna zabawa przede wszystkim. Zaraz wam go pokażę dokładnie. No, jestem mega zadowolony, mam nadzieję, że dzisiaj to odpali. Zanęciłem sobie 3 podajniki. No i zobaczymy, co będzie dalej. Puszczam tego karasia do wody. No i rzucam zestaw. Nie ma czasu po prostu, bo widzę, że tam coś zaczyna się dziać w miejscu mojego nęcenia. Dzisiaj prawdopodobnie jeden kijek, drugi jest akurat uzbrojony na klasyka, więc chyba nie będę nic ruszał i zostawię go w pokrowcu. Dobra, lecimy. To, co od razu muszę wam pokazać, to po prostu cały zbiornik. Jak pięknie to wszystko wygląda o 5 rano. Naprawdę niesamowity widok. Coś wspaniałego. Widać życie, widać, że ryby się spławiają, że może coś fajnego dzisiaj z tego być. No pierwszy karaś, niewielki, bo około 30 centów, ale będziemy walczyć. Jest pomysł na to wszystko. Za chwilę rozrobię sobie jeszcze zanętę na mączkach rybnych. No i jedziemy. Słuchajcie, drugi rzut. Coś dobiera się do mojego zestawu. Żyłka bardzo luźna. Myślę, że niewielka ryba, ale może to tylko pozory. A, może będziecie to widzieć. No i coś czuję, że to będzie karaś, ale wyczekany. <laughs> Wyciągnąłem sobie drugi kijek, chciałem zobaczyć, co za zestaw tam jest. O, i nawet walczy. Powoli. No, druga ryba w ciągu 10 minut. Jeśli tak miało być, to ten dzień może się fajnie zapowiadać. Znaczy dzień, no nie mam dużo czasu, ale zaraz zobaczymy. No tak jest. Ale piękny. Nie mam miary, ale ryba sztos. Kurczę, szkoda, że nie mam miary. Patrzcie na ten pyszczek. Ląduje do wody. Jest dobrze, lecimy dalej. Oj, kolejna ryba, bez wątpienia. O, widzicie, co tam się dzieje.
Zaraz spróbuję usiąść na fotel i dopasować się do tych rybek. No ta praktycznie oddaje pole bez walki, więc no, chociaż muszę uważać, lilie dookoła. Tutaj jeszcze liście, których nie widzicie, bo nie wyszły na powierzchnię do końca. O. Tym razem nie spodziewałem się, ale mamy leszcza. Nareszcie. Długo wyczekany po prostu. Ostatnio leszczyk bardzo malutki na PZW. A dzisiaj fajne rozmiary. Tutaj taki leszczek. No piękny, fajny. Myślę, że około 4 dyszek. Spokojnie. Fajnie. Trzecia ryba. Woda w porównaniu do tego, co ostatnio, zdecydowanie cieplejsza. No dzisiaj robi robotę. Także taki miksik, fusion, trójeczka, sprany róż. Sorki, że na stojąco, ale rybom to nie przeszkadza. <laughs> To, czego będę za chwilę używał, to zanęta od Robinsona na mączkach. No więc chciałbym przetestować, spróbować. Zobaczymy. Wow, wow, wow. I kolejna ryba. Numer 4. 25 minut. Czwarta sztuka. No bo przed chwilą wpadł leszczyk, czyli ryba numer 3. W tym momencie też leszczyk. Troszkę mniejszy, ale jest. Naprawdę w fajnej kondycji. Ostatnio zauważyłem tarło z drugiej strony. Nawet udało mi się uratować dwie sztuki, które tknęły w kamieniach, w korzeniach. Nie mogły wypłynąć z tamtego miejsca, więc postanowiłem zwrócić im wolność. Nie wiem, czy będzie coś widać. Jest zanęta rozrobiona, odstawię ją.
Tym razem podamy coś bardziej wyrazistego. Przepraszam, dojrzała truskawka. Taka nazwa waftersy od Robinsona. Dopiero zaczynam powoli testy, więc sprawdzimy, jak to się spisze z zanętą od Robinsona, którą sobie przygotowałem i wcześniej widzieliście. Myślę, że ona spokojnie już teraz jest dobrze przygotowana, więc ten rzut właśnie na nią. O, tym razem jest ryba. I widzicie, że dojrzała truskawka spisała się. I to dosłownie trwało około minuty. Wysoko wędka w tym momencie. Lilie po mojej lewej, po mojej prawej też tutaj. Ryba na razie spokojnie idzie, ale muszę być ostrożny. Nie wiem jeszcze, co to jest. No i jest karaś. Nieduży. Nieduży karasek tym razem. Myślę, że troszkę większy od tego, który mi tam uciekł. Super zapięty za dolną wargę, więc bez dwóch zdań wszystko gra. Taki tym razem zdrowy przede wszystkim. Naprawdę super. Piękna rybka. Leć mały po następne. Słuchajcie, wpadł kolejny karasek. Fajna sztuka. Tym razem kryl, kałamarnica odpaliło dosłownie po rzucie. Niestety coś się stało z moim haczykiem i przed chwilą gdzieś chyba zahaczyłem prawdopodobnie i będę musiał zmienić przypon, więc chwila i wracamy dalej. Jest to piąta bądź szósta ryba, także nie marnuję czasu. Słońce powoli wychodzi. Miejmy nadzieję, że da się jeszcze spokojnie powędkować. Nie będzie przeszkadzało tutaj.
Piękny karaś. Fajne kolorki. Japoniec, co prawda. Piękny. Wraca do wody. Czekamy na jakiegoś, może jakiegoś karpia. Uda się skusić jeszcze. Mamy chwilę. Cały czas walczymy. No i zostaję przy tym kolorze. Naprawdę kryl, kałamarnica. Świetnie się sprawdza. Do tego Marine Shellfish od Robinsona w podajniku. Branie naprawdę bardzo szybko następuje. No niesamowite. O to właśnie chodziło. No już ostatnio zacząłem powątpiewać na tym moim zbiorniku, co się dzieje z tą metodą. A okazuje się, że ona świetnie działa. O, idealnie trafiłem. Tak jak powtarzałem, trzymam się planu do 5 minut i przerzucam. Na razie zdarzyło mi się dwa razy przerzucić tak naprawdę. Jakieś delikatne pociągnięcie właśnie, pierwsze. O. No i jest ryba, ale muszę... No i prawdopodobnie ryba jest w zielsku. No tak, uciekła. Ajajaj. No nie było szans w tym momencie. No i spinka. Przypon cały, ale widzicie, Alien również dzisiaj świetnie się sprawdził. Znaczy sprawdził. Świetnie działa. Już mogę zauważyć i zanęta, którą przygotowałem z Robinsona również. Trzeba przyznać, świetnie wabi. Działa na te ryby. No powtarzamy rzut. Bardzo słabo to wygląda, bo znowu druga, czy nawet trzecia spinka. Tym razem w polu mojego nęcenia, więc kurczę. No nie jest za wesoło, ale będziemy walczyć.
Słuchajcie, chciałem dla Was coś nagrać, ale niestety jest ryba. Znaczy niestety, stety. Jest ryba. No nie zrobię tego <laughs> dzisiaj po prostu. Nie zrobię. Zaraz zobaczymy, co to będzie, ale niezwykle waleczna. Już mogę Wam powiedzieć. Kurczę, na chwilę się odwróciłem. I od razu odjazd. A byłem kawałek stąd, więc bałem się, że coś niedobrego może się przytrafić, ale o! Ryba się wkręciła. Wyciągam sobie wnioski i jestem przekonany, że być może zmiana podajnika na 15 gramów z 30 daje dzisiaj też dobre efekty, ponieważ zazwyczaj właśnie używam tych troszeczkę cięższych. Jest tutaj też muł, akurat bardzo fajnie trafiłem dzisiaj z tej strony i tam udaje mi się, na razie wydaje mi się, że jest dosyć fajnie i czysto w miarę. Dlatego to wygruntowane miejsce jest naprawdę dzisiaj bardzo owocne. Jedna ważna informacja, którą na samym początku chciałem Wam zdradzić, więc pewnie gdzieś tam ją postaram się wrzucić, to taka, że chciałbym Was zachęcić, zaprosić do dołączenia do grupy Wędkarstwo bez tajemnic. Link będziecie mogli znaleźć w opisie tego filmu. Ja jeszcze raz gorąco Was zapraszam. Tymczasem wracam do wędkowania. Tak wygląda dzisiaj mój towar. Pellet Osmo Dark, zanęta Robinsona Marine Fish, Shellfish. No a tutaj miałem jakąś zamrożoną również Method Mixa na stole. Kombinuję, próbuję różne waftersy. Praktycznie na wszystko dzisiaj wpadła ryba, więc ciężko stwierdzić, co tak naprawdę jest dobre. Dzisiaj po prostu tym rybom to odpowiadało. Co warto zauważyć?
Było po prostu takie okienko. Mam wrażenie, że ta ryba brała raz po raz. Teraz troszeczkę ustało. Te brania bardzo chimeryczne. Bardzo delikatnie ta ryba gdzieś tam pobiera. No i generalnie teraz czekałem 7,5 minuty, nic się nie wydarzyło. Przerzuciłem zestaw. No i czekamy. Czekamy dalej.
Ale zdrowa rybka widać, nie?
No. Słuchajcie, mój czas dobiega końca. Za chwilę zbieram swój sprzęt. No tak to wygląda. Właśnie wpadł teraz karaś. Bardzo ładny. Możecie zobaczyć, Japoniec. Około 30 centów. 32 może maksymalnie. Ale naprawdę fajnie dzisiaj, przyjemnie. Jak widać. Nie wiem, która to ryba, nie liczę tak naprawdę. Ale jestem zadowolony, że przez te 3 godziny wpadło około 10 tak naprawdę. Więc chyba całkiem dobrze. Prócz tych 4 spinek, które naliczyłem. No ale to zdecydowanie wina haków. Także ryba do wody, no i zbieram się. No i słuchajcie, na samo zakończenie kolejna ryba. Jestem pod koniec holu. Zaraz może uda się ją wyjąć. Chyba będzie ładna. Więc zaczekajcie chwilę i za chwilę postaram się ją wam zaprezentować. Naprawdę super. Kijek się wygina. Jest tutaj niedaleko, więc momencik. Zobaczcie, jak mówiłem, tak zrobiłem. Przepiękny karaś. Ostatnia moja ryba dzisiejszego wypadu. Zaraz ją wypnę, no i muszę ją zaprezentować koniecznie. Przepiękny, wielki, naprawdę super. No, piękna ryba naprawdę. No i na Robinsona truskawkę. Naprawdę super. Przepiękny. No i patrzcie na to, naprawdę kawał ryby. Ponad 4 dyszki spokojnie. Mogę ją śmiało na spokojnie wypuścić. Przepiękny. Ostatnia rybka dzisiejszego wypadu. No i to tyle na dzisiaj. Bardzo się cieszę, że wpadł ten karaś. Pewnie jakbym siedział jeszcze, to byłaby możliwość połowienia, no ale niestety nie mam tyle czasu, więc zbieram swoje rzeczy. No i udam się za chwilkę do domu. Nie będę ściemniał, przedłużał i tak dalej. Jeszcze raz zachęcam Was do zajrzenia do opisu tego filmu, do dołączenia do grupy facebookowej Wędkarstwo bez tajemnic. Tyle ode mnie dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach.